Niedawno temu żył w Romanii pewien dzielny i czcigodny szlachcic, panem Licio da Valbona zwany, który, w dość sędziwym wieku już będąc, małżonkę swoją, panią Giacominę, córką obdarzył. Dzieweczka ta podrósłszy przeszła urodą i wdziękiem wszystkie panny rówieśne. Rodzice miłowali ją nad życie jako jedyne dziecię swoje i strzegli ją jak źrenicę oka w nadziei, że kiedyś w wysokie związki wstąpi. Dom pana Licja odwiedzał często i długo w nim gościł pewien urodziwy młodzieniec imieniem Ricciardo, do rodu Manardich z Brettinoro należący. Licio i jego żona odnosili się doń z taką ufnością, jak do rodzonego syna. Zdarzyło się, że ów młodzian, zwróciwszy raz i drugi baczniejsze spojrzenie na dzieweczkę, już do zamęścia zdolną, znalazł ją piękną nad wyraz i wdziękiem, a obyczajnością celującą. Dlatego też zakochał się w niej na śmierć. Umiał jednakoż ukryć swoją miłość na dnie serca. Dzieweczka odgadła wkrótce jego afekt i nie przeciwiając się, wzajemnością mu odpowiedziała. Ricciardo nie posiadał się z radości. Nieraz miał już zamiar miłość swoją jej wyznać, a liści nie dostawało mu odwagi. Pewnego dnia, nie mogąc już zdzierżyć dłużej, rzekł do Katarzyny. Katarzyno, błagam cię na wszystko, nie daj mi umrzeć z miłości. Bóg widzi, odparła w lot dzieweczka, że się boję, abym z miłości do ciebie ja raczej ducha nie wyzionęła. Odpowiedź ta ucieszyła niezmiernie Ricciarda i tyle otuchy mu dała, iż rzekł: uczynię wszystko, co tylko miłe ci być może, a liście ty sama musisz wynaleźć stosowny środek dla ocalenia życia nas obojga. Ricciardo, odparła dzieweczka, wiesz dobrze, pod jak surowym mnie trzymają dozorem. Nie wiem, jak to uładzić, abyś przyjść mógł do mnie. Jeżeli widzisz jednak jakiś sposób, który by czci mej na szwank nie naraził, powiedz mi o tym, a przyrzekam ci, że chętnie na wszystko się zgodzę. Ricciardo po długim namyśle rzekł: O Katarzyno, duszo mojej duszy, znam tylko jeden sposób, który jest taki, aby ci pozwolono spać lub pojawić się na balkonie, który na wasz ogród wychodzi. Gdy będę wiedział, że się tam nocą znajdujesz, postaram się do ciebie dostać, jakkolwiek wysoko by to było. Na co odparła Katarzyna: Jeśliś tylko gotów się wspinać, już ja tak wszystkim pokierować myślę, że będę mogła tam spać.
Ricciardo raz jeszcze o swej gotowości ją zapewnił. Po tej rozmowie rozeszli się, jeden tylko mimochodem, wymieniwszy pocałunek. Maj dobiegał już końca. Następnego dnia dzieweczka poczęła skarżyć się przed matką, że ubiegłej nocy dla wielkiego upału spać nie mogła. Jeśli by mój ojciec wraz z tobą nie miał nic przeciwko temu, chętnie posłałabym sobie na balkonie wychodzącym na ogród, obok jej komnaty, i tam położyłabym się spać. Słuchając słowika i leżąc w chłodzie, czułabym się o wiele lepiej niż w ciasnocie twojej sypialni. Bądź dobrej myśli, dziecko, odparła matka. Powiem to ojcu twemu. Zrobimy tak, jak on zechce. Pan Licio, który córkę swą bardzo ukochał, rzekł: Zgadzam się zatem, odparł pan Licio. Każ jej łoże postawić, jakie zmieścić się zdoła na balkonie i zasłony dookoła zapuścić. Niechaj tam śpi i słucha śpiewu słowika, ile jej się żywnie podoba. Dzieweczka, dowiedziawszy się o pozwoleniu ojca, czym prędzej urządziła sobie posłanie na balkonie. Przed następną nocą, którą tam spędzić zamierzała, umówionym znakiem Ricciarda uświadomiła, tak iż ów wiedział już, co mu czynić należy. Pan Licio, usłyszawszy wieczorem, że Katarzyna spać się położyła, zamknął drzwi, które z jego komnaty na balkon wiodły i sam legł na łoże. Ricciardo zasie, gdy już wszystko w domu ucichło, po drabinie na jeden mur się wdrapał, a potem, wystawiając się na azart skręcania sobie karku, na gzym z drugiego się przebrał, aż wreszcie na balkonie nogę postawił. Katarzyna z nieopisaną radością go przyjęła. Po wielu pocałunkach legli pospołu i przez całą noc niewysłowionej rozkoszy zażywali, przy czym słowikowi powielokroć śpiewać kazali. Uniesienia ich trwały długo. Noc zasie krótka była, nie postrzegli przeto, że dzień jest już bliski. Rozgrzani miłosnymi igraszkami i porą wiosenną usnęli obok siebie bez żadnego okrycia. Katarzyna, objąwszy prawą ręką Ricciarda za szyję, lewą trzymała mocno tę jego cząstkę, której nazwy białogłowy wielce się zawsze wśród mężczyzn sromają. Gdy tak spali, dzień nastał i pan Licio podniósł się z pościeli. Przypomniawszy sobie, że curuchna śpi na balkonie, rzekł do się po cichu drzwi otwierając. Obaczym, czy słowik swoją pieśnią spać dziś Katarzynie pozwolił. Podszedł do łoża. Odsunął zasłonę i spostrzegł córkę obnażoną i w ramionach Ricciarda śpiącą. Poznawszy Ricciarda, nie rzekł ani słowa. Nie czyniąc hałasu, do swojej komnaty powrócił, udał się do żony i tymi słowy ją wzbudził.
Wstawaj prędko, miła żono, jeśli chcesz obaczyć, jak córka twoja, która w słowiku sobie upodobała, schwytała go i dotąd go w ręku trzyma. Jakże to być może? Spytała żona. Chodź tylko prędzej, odrzekł pan Licjo, a sama obaczysz. Pani Giacomina śpiesznie się przyodziała i cichutko udała się z mężem na balkon. Zbliżywszy się do łoża córki, pan Licjo uniósł zasłonę. Wówczas jego żona obaczyła, jak to Katarzyna w śpiewie słowika rozmiłowana trzyma schwytanego ptaka krzepko w swoim ręku. Pani Giacomina, srodze na Ricciarda zagniewana, już krzyk podnieść chciała, ale pan Licjo wstrzymał ją i rzekł: wstrzymaj się, żono, jeśli ci drogą jest miłość moja. Wstrzymaj się i waruj się ust otworzyć. Wierę, to, co córka nasza schwytała, już do niej należeć musi. Ricciardo pochodzi z zacnego rodu. Jest przy tym bogatym człowiekiem. Związek z nim tedy tylko zaszczyt sprawić nam może. Jeżeli chce się żywy i cały z tego domu wydostać, musi się z Katarzyną pierwej zaręczyć i przekonać się, że słowika w swojej własnej, a nie obcej klatce umieścił. Żona, widząc, że mąż nie turbuje się tym wszystkim zbytnio, uspokoiła się zaraz i zmilkła. Pomyślawszy, jak przyjemną noc córka jej miała, spała dobrze, a przy tym pojmała słowika. Niedługo trwało, a tymczasem Ricciardo ze snu się ocknął. Widząc, że dzień się jasny uczynił, zmartwiał się ze strachu, zbudził Katarzynę i zawołał: O moja duszo, cóż nam teraz uczynić wypada? Oto dzień się już uczynił i tu mnie zaskoczył. Na te słowa pan Licjo przystąpił do łoża, podniósł zasłonę i rzekł: Co czynić? Jakoś to wszystko uładzimy. Na ten widok Ricciardowi zdało się, że mu ktoś serce wydziera z piersi. Podniósł się natychmiast i rzekł: Panie Licjo, na miłosierdzie boskie ulitujcie się nade mną. Uznaję, że jako niegodziwy i zdradziecki człowiek na śmierć zasłużyłem. Czyńcie ze mną co chcecie, zaklinam was jednak, darujcie mi życie. Ricciardo, odparł pan Licjo, w samej rzeczy, za miłość moją i zaufanie, jakie dla ciebie żywiłem, nie zasłużyłem na taką zapłatę. Kiedy się jednak już stało to, do czego młodość cię skusiła, pojmij Katarzynę za żonę. Dla uratowania siebie od śmierci, mnie zaś od hańby. Czym była córka moja dla ciebie przez tę noc całą, niech tym na całe życie zostanie. Tym tylko sposobem możesz mnie ułagodzić i własne życie ocalić. Jeżeli zaś się nie zgadzasz, poleć duszę swoją Bogu.
Katarzyna, słysząc groźne słowa rodzica, puściła słowika i okrywszy się, z płaczem pana Licja prosić jęła, aby jej kochankowi przebaczył. Jednocześnie także błagała Ricciarda, aby na żądanie jej rodzica przystał i tym samym spokoju więcej podobnych nocy sobie jej zgotował. Prośby te jednakoż zbytecznymi były, bowiem Ricciardo wstydem za swój błąd i chęcią naprawienia go spowodowany, a z drugiej strony pobudzany zarówno lękiem przed śmiercią i chęcią wydobycia się z trzech matni, jak pragnieniem posiadania umiłowanej dzieweczki, natychmiast bez żadnych wybiegów oznajmił gotowość wypełnienia woli pana Licja. Wówczas pan Licjo wziął od żony pierścień i wręczył go Ricciardowi, który nie mieszkając w przytomności rodziców z Katarzyną się zaręczył. Po czym pan Licjo i jego małżonka ostawili oblubieńców samych, rzekłszy tylko: spocznijcie teraz. Należy wam się bowiem jeszcze trochę snu. Gdy rodzice wyszli, narzeczeni rzucili się sobie znów w ramiona i do 6 mil, które tej nocy przebyli, jeszcze 2 dodali, nim się z łoża podnieśli. Tak skończył się pierwszy dzień ich wędrówki. Ricciardo rozmówił się z panem Licjo szczegółowie o wszystkim, a po upływie kilku dni w przytomności krewniaków i przyjaciół wziął ślub z Katarzyną. Wwiódł ją uroczyście do domu swego i wspaniałe wesele wyprawił. Potem przez długi czas dniem i nocą w spokoju i radości łowili słowika, ile tylko zapragnęli.